Księżyc to naturalny satelita Ziemi, na temat którego od dawna panuje wiele mrocznych i czasami naprawdę niezwykłych teorii. Księżyc to jedyne ciało niebieskie, do którego podróżowali i na którym wylądowali ludzie. Pomimo to jednak wielu ludzi zupełnie w to nie wierzy. Pojawiają się teorie, że tak naprawdę na Księżycu nigdy nie było ludzi, a wszelkie filmy czy zdjęcia to zwykłe oszustwo i manipulacja. Oczywiście to tylko teorie, które należy traktować raczej jak zwykłą ciekawostkę. Takich tajemniczych teorii jest naprawdę sporo. Wiele z nich dotyczy powierzchni Księżyca, nazywanej niewidoczną stroną Księżyca. Wszystko dlatego, że jest ona niewidoczna z Ziemi i przez to wszystko ogrom ludzi zaczął myśleć, że coś tam się może kryć, skoro nie jesteśmy w stanie zobaczyć, co tam się dzieje. Teorii był ogrom. Niektórzy uważają, że po niewidocznej stronie Księżyca znajdują się bazy obcych. Badacz kosmitów Scott Waring jest dobrze znany z niestrudzonego przeszukiwania starych zdjęć i filmów w nadziei na odkrycie prawdy. Najnowsze znalezisko Waringa znajduje się na starych zdjęciach z misji NASA Apollo dziewięć w latach sześćdziesiątych. Podczas pobytu na orbicie astronauci uchwycili szczególny obraz Księżyca, który zwrócił uwagę Waringa. Pokazuje ciemne ślady przed Księżycem, które według Waringa mogą świadczyć o istnieniu obcych statków kosmicznych. W dwa tysiące szesnastym roku dzięki Google Earth kolejna osoba znalazła na Księżycu coś naprawdę dziwnego. Nie wiadomo, co to jest. Pojawiły się spekulacje, że to kolejna konstrukcja kosmitów, może budynek, choć wiele osób zwróciło uwagę, że przypomina to węża lub jadowitą skolopendrę. W dwa tysiące czternastym roku dzięki Google Earth jeden z badaczy U F O znalazł coś, co zdaniem wielu osób jest dowodem, że na Księżycu są budynki. Znalezisko miało już zostać usunięte. Badacz U F O napisał: konstrukcje mają około sto do stu pięćdziesięciu metrów długości, dziesięć do piętnastu metrów szerokości. Nie sądzę, by były to struktury, w których można żyć, ale prawdopodobnie służą do filtrowania powietrza lub oddychania, gromadzenia energii lub nawet jako antena nadawcza. Wygląda na to, że struktury zostały zbudowane po jednym żebrze naraz, a następnie połączone ze sobą, tworząc serię żeber tworzących pojedynczą strukturę. Większość żeber jest połączonych ze sobą przez jeden lub dwa długie tunele, które przechodzą przez wszystkie żebra konstrukcji od jednego końca do drugiego.
Łowca U F O Scott Waring uważa, że kosmici monitorują Ziemię i porywają ludzi i zwierzęta w celu badań. Badacz U F O odkrył archiwalne zdjęcia NASA z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, które wydają się pokazywać świecące chmury na powierzchni Księżyca. Zdaniem badacza jest to albo chmura, którą wytwarzają statki, by się ukryć, albo też te statki potrafią przybrać postać chmury i w ten sposób ukrywają się, będąc na Ziemi. Statki obcych mogą być nad nami w postaci chmury, a my myślimy, że to zwykły i nic nieznaczący obłok. Rozpoczynając powrót z Księżyca dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku astronauci uchwycili coś, co wyglądało bardzo podobnie do latającego talerza. O tym wszystkim wypowiedziało się nawet NASA, nazywając to tylko podobieństwem do hollywoodzkiej wersji statku kosmicznego z innego świata. NASA stwierdziła, że to rzekome U F O to po prostu reflektor. Wiele osób wpis NASA jeszcze bardziej zastanowił, bo znowu agencja kosmiczna, wyjaśniając zjawisko U F O, wyśmiała temat porównaniem do filmów z Hollywood, jakoby zależało im, by ludzie śmiali się z tego. Waszym zdaniem to statek obcych, a może rzeczywiście reflektor? Nadprzyrodzona istota nagrana na pogrzebie królowej Elżbiety. Link do nagrania w opisie. Czy na Księżycu jest życie? Niektórzy tak sądzą. Dzięki temu zdjęciu, na którym wypatrzono coś, co niektórzy nazwali wejściem do bazy obcych. Internauci spekulują, że ten punkt może być wejściem do podziemnej bazy obcych, którzy mieszkają na Księżycu i ukrywają się przed ujawnieniem przez postronnych ludzi, którzy nie powinni wiedzieć o ich istnieniu. Inni twierdzą także, że mogą to być bazy, jednak należące nie do obcych, ale ludzi, którzy ukrywają, że loty na Księżyc nie są już żadnym problemem dla Ziemian.
Punkt, choć przez niektórych brany był za efekt Photoshopa, to faktycznie znajduje się we wskazanym miejscu. By go znaleźć, wystarczy wejść na Google Earth, przełączyć w tryb widoku Księżyca, wpisać Bancroft i bez problemu namierzymy obiekt.
Jak wygląda Księżyc? Mamy z tego ciała niebieskiego trochę zdjęć, więc wydaje nam się, że coś tam o nim wiemy. Ale jakiś czas temu ujawniono zdjęcia, które wywołały sporo kontrowersji. Chińska telewizja państwowa Channel trzy doniosła, że po trzynastodniowej podróży z Ziemi wylądował na Srebrnym Globie chiński łazik. Problem w tym, że gdy pojawiły się zdjęcia z tego zdarzenia, mnóstwo osób nazwało tę fotografię zwykłym fałszem, albo wręcz przeciwnie, jedyną prawdą o Księżycu. Czy tak naprawdę wygląda Księżyc? Chodzi tu o to, że zdjęcia pokazują, jakoby powierzchnia Księżyca była brązowa. To może być szokujące dla wielu, gdyż na fotografiach ze Srebrnego Globu ukazane było, iż powierzchnia księżycowa to raczej szarość, srebro, ale czemu brąz?
Nadprzyrodzona istota nagrana na pogrzebie królowej Elżbiety. Link do nagrania w opisie.